Kurwa.
Dobra, witamy, witamy wszystkich.
Uciekł.
Gramy Garenem na topie, na Vayne i już w pierdol dostaję, także za, y, także nasze umiejętności gry zostały jak najbardziej y, na plusie. Nawet bym powiedział, że idą do przodu, bo zaraz przejebiemy i będziemy mieli pierwszą krew. No niestety nie mamy pierwszej krwi. E, gramy oczy...
Ale nasz team ma. A nasza drużyna ma pierwszą krew.
No to jest akurat coś niespotykanego. Dobra. Dawać.
O, to jest kurwa spotykane.
<laughs> To trzeba się najebać teraz za naszą drużynę.
Tak. A ogólnie to siema, zapomniałem się przywitać.
Ja pierdolę, no i ogólnie zaraz... A żebyś zdechła, jebana kurwa.
No i ogólnie dostałem exit.
Tak.
No oczywiście musiałem zjebać exit.
Nie oszukujmy się, gram na jebaną kontrę, bo nazwie Vayne. E, gdy gracie na Vayne, pamiętajcie, że musicie zawsze mówić do niej, że...
Yy, chuj ci w cyce.
E, nieważne co, ale... <laughs> Ona powinna się domyślić.
Mm.
Pierdolę. O, dawaj masterek, najebiemy jej.
Dobra, ja sobie spierdalam.
Ty jebana kurwa, wypierdalaj mi stopa.
Dobra, nara. Spierdalaj.
I weź graj na kogoś takiego. Dobra. Czekajcie, ja ściszę grę, bo kurwa jebie to głośnością.
No. Trochę tak.
A co, słyszysz to?
No, słyszę.
<laughs> Demacji, Demacji.
U ciebie napierdala.
This is Demacia! This is Demacia!
Słyszysz, jak napierdala?
Tak, słyszę, kurwa. Wszystko.
Dobra, lecimy z tematem.
Ty, tym Shaco po co się teraz idzie? Pod A D czy pod A P?
Kurwa, nie wiem. Wy, wypierdalaj, Vayne, wypierdalaj. E, a ty...
Pójdę pod A D, muszę napierdalać, a nie.
Kurwa, Zeus twój Bóg. Ja pierdolę. Mamy na, <laughs> na dżungli Zeusa jebanego.
Gdzie ten kurwa Zeus?
No kurwa, no patrz, biega sobie. To jest Master Yi.
A.
To jest Polaczek, także jeżeli będziemy przepierdalać, można go wyzywać. Mam nadzieję, że się odezwie.
O. Padł. A na pewno będzie
<laughs> Na pewno będziemy przepierdalać. <laughs> Dokładnie.
jeden inaczej.
Wypierdalaj, dziwko jebana. No kurwa, jak ja tej suki nie lubię. Ona kurwa ucieka cały czas jak jebany.
Przeklinaj, k***a. Bo kurwa przez ciebie nam w ogóle te zasięgi ucinają. Przez te twoje kurwa przeklinanie. Mam.
Jakiego ulta ty używasz, człowieku? Weź ty się schowaj.
Tam się schowaj. No.
Dun, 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 dun. Właśnie, Tomek e, powie- miał powiedzieć lub powiedział, e, w sumie to nie powiedział, że filmy będą się nagrywać rzadziej. E,
Co ty pierdolisz? Będą kurwa często będą nas regularnie wrzucane.
<laughs> dlatego, <laughs> dlatego, że mamy wyjebongo trochę.
To jest myśl.
Wyjebane trochę.
To prawda, nie mieliśmy wyjebane, mieliśmy po prostu zarobieni, kurwa, no. Wiecie, co chodzi.
I tak, i, i tak było, i, ta, i tak się zdarzyło, że pewnego poranka stwierdziliśmy, ty, my w sumie mamy kanał na YouTube, no mamy, ty, może coś w końcu tam nagramy.
Czasu nie mieliśmy.
<laughs>
Nieprawda, obejrzeliśmy po prostu filmik Kononowicza, zobaczyliśmy, że ma kurwa kamery za dwadzieścia koła, kurwa, stwierdziliśmy, że wracamy.
Tak było, tak było, nie zmyślam.
Było kurwa.
No chłop człowieku men, menel za pięć złotych i on kurwa kamery za, za tysiąc złotych napierdala. Czaisz bazę?
Tak.
Kurwo jeba... Nie denerwuj się. Przemoc jest złym wcielonym. Kurwa pies jebany. Strzela na odległość i się kozaczy, kurwa zadychę. Wypierdalaj stąd. Ćpunie jebany. Weźcie kurwa, napierdolcie te, te miniony. Dobrze kurwa, wypierdalaj. I ogólnie tak, jeżeli wygra się, jeżeli ktokolwiek wygrywa Garenem na Vayne, to jest kurwa przekozakiem.
No. Na topie.
Ja właśnie przepierdalam dwa zero, co oznacza, że jestem e, profesjonalnym brązem, a nie jakimś amatorem. Ta ranga nie wzięła się znikąd, moi drodzy. To są lata wyrzeczeń. To są ciężkie próby wkurwiania wszystkich w teamu, żeby, żeby przejebali.
Ty, ja mam teraz brązę czy golda? Czy silvera? Bez jaj, nawet nie wiem.
Kurwa golda, już byś chciał. Chyba masz Silvera pięć. Nie, cztery. Nie pamiętam, kurwa, co tam masz.
A jest taki? <laughs> Nowa ranga, ty. Jakbym miał golda, to już bym wiedział, że mam golda, to bym ich wszystkich wyzywał. Jebany brązy.
Ja, chyba Silvery chyba.
<laughs> No. Kurwa.
Już kurwa no.
Wypierdalać, no proszę.
Ale ja pamiętam jak tak.
Weź mnie, zostaw ci. Ja pierdolę, jak ja kurwa nie lubię tej gry jebanej.
To nie graj, proste.
No ale ty kurwa mądry jesteś.
Kurwa. Kurwo.
A ty gdzie ty grasz w ogóle?
No czas.
A ty masz zero dwa, to ty jakiś amator jesteś na tym midzie.
O kurwa, ta mi przyłazi ciągle.
Kurde, do mnie też przychodzi, ty.
Nie moja wina.
Jesteś jebanym amatorem, człowieku.
A ty masz kurwa zero trzy, jesteś chujowy.
Ale ja mam pięćdziesiąt pięć farmy!
A ja mam pięćdziesiąt siedem, kurwa, mam więcej, widzisz? I co?
Co, co ty pierdolisz? Ja tam mam sześćdziesiąt, nie wiem, o co ci chodzi.
Tylko ja wrócę na linię.
Ale kurwa, jak ciężko farmić na tą sukę, ona wali na odległość, ty, to jest nie fair.
Dobra, dobra, na Zedzika też jest ciężko farmić. Też napierdala od niego.
Ale Zedzik jest kurwa lepszy, gorszy.
Nieprawda. Kurwa, no ostrzegałem ich, że przecież kurwa idą.
No ja pierdzielę! Kurwa, nie mogę nic zrobić, report je...
Ty kurwo, killa mi zajebał.
Pamiętajcie, trzeba pokazywać junglerowi, gdzie jest jego miejsce. Ja pierdolę, nie nagrywałem tych zajebistych akcji.
Czemu nie nagrywałeś, kurwa?
Nie wiem, no. Bo miałem stopa. Yes.
Ale ktoś mi wyjebał. Ja się tu ukryję ładnie. O. I zajebie.
No dawaj. Ja pierdolę. Dawaj place'a rób. Dawaj na niej place'a.
Jest tam.
Dawaj na niej place'a.
Patrz, patrz. Kurwa, ucieka mi. Zajeb ją za to. Dobrze.
Ale miała na ryj, ty. Dawaj ją najebiemy. O nie, dawaj tamtą, tą, tą, tą.
Biegnij.
Kurwa, dawaj. No i zjebałeś.
Kurwa.
Ewidentnie, stary, zjebałeś ewidentnie, nie?
Pewno mi gdzie jest.
Co wy tam za akcję odwalacie? Oj, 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 ty, po, po jakie ple... O ty, kurwa. Co, co to?
Ale go rozpierdoliłem, kurwa.
Ale kozak.
Ale go rozpierdoliłem.
Ale kozak, nie? Wziął, wziął pentagram, mu zajebał na ryj i się chłop z...
O kurwa!
zdziwił.
On kurwa nie wiedział, co się dzieje. O kurwa.
Gdzie ona jest? Dawaj, dawaj jej najebie.
Wow.
Gdzie? A.
Pod wieżą jest.
Ty, ale jej wypierdolę bombę, patrz teraz, pa, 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 podziwiaj.
Mam dawaj.
Poczekaj. Muszę ją zaskoczyć. O kurde. Typiara do mnie idzie z kimś tam. Wypierdol. Patrz, pa, jakiej bombę jej.
Kurwa, nie sądzę.
Nie, jednak ją nie uderzę. Jednak twierdzę, że nie chce mi się ją bić. W ogóle mamy jakieś... Ty, mamy trzy Drake'i. To mi się podoba. Ile ty masz farmy? Weź, weź człowieku, schowaj się z tą farmą.
A tu kurwa zdobywałem kile, a nie farmy.
<laughs> Kurwa, mam taką samą ilość killi jak ty.
Dobra, nie pierdol. Ja tu ich kurwa zwabiam w pułapki, a ty co kurwa robisz? Nic nie robisz.
Ja się wpierdalam. <laughs> Po prostu. Widzę.
Kurwa je.
Widzę pułapki jak chuj, kurwa, pentagramy, wszystko. Dawaj, Swain. Bomby napierdzielaj.
Aj, ty menelu, ty.
A, ogólnie drodzy widzowie, jeśli chcecie filmy z panem policjantem...
Nie, nie nagrywamy z nim, on, on, on się obraził, gościu ma focha.
A co?
Co?
A co się obraził?
Spłakał się, bo, bo nie dostał stypendium na policjanta.
To czemu?
Poszedł na komisariat i powiedzieli mu, że, że chuja, nie będziesz policjantem. On powiedział dlaczego? Bo jesteś gruby i chuj, i wyjebali go.
<laughs> O Jezu. To jak to?
On w ogóle jest zajebisty, nie?
Czemu?
On robi sobie...
Ale kurwa będzie napierdalał z tym, z tą swoją kamizelką będzie zapierdalał po tym Świnoujściu z pistoletem i będzie udawał policjanta i będzie kurwa wszystkich tam łapał.
Nie, za niedługo...
Będzie łapał kurwa złych ludzi. Będzie takim kurwa superbohaterem, wiesz o co chodzi?
Nie, za... Nie, za niedługo będziemy świadkami pana policjanta na drodze. Naprawdę, za niedługo pan policjant będzie e, chodził na drogach,
O.
bo idzie tam, gdzie wszyscy inni panowie policjanci nie dali rady, czyli do straży miejskiej.
Kurwa.
Będzie chodził i wpisywał mandaciki za to, że chłopcy piją alkohol w miejscu publicznym.
O. Damy jej na trafi.
Albo będzie stał z tym fotoradarem. Kupi sobie takiego fotoradar na tym, na, Ole, na O L X-ie albo na AliExpress. Będzie stał przy drodze i udawał, że jest panem policjantem.
Ja pierdolę.
Będzie siedział w swoim zajebistym pasaciku <laughs> i krzyczał: halo, halo, pan za szybko jedzie, proszę zwolnić.
Maluję kurwa tego Passata kredkami na niebiesko.
<laughs> Weźmie sprayem, namaluje <laughs> napis tak pan policjant i chuj.
O kurwa.
Ale wiesz, nie będzie mógł mieć syreny, więc będzie jechał i będzie krzy- ot- otworzy okno sobie na korbkę, tak wiesz, tak i będzie krzyczał wijo, wijo, wijo.
<laughs> Tak będzie.
A, a jak będzie w nocy, nie, jechał, to weźmie sobie telefon, włączy to <laughs> światełka na niebiesko i czerwono i będzie zapierdalał i krzyczał wijo, wijo, wijo.
Ja pierdolę.
I tak, wiesz, zatrzyma typa i dzień dobry, starszy, szer- y, starszy szeregowy pan policjant.
Kurwa. Proszę się wyglądać policji.
Ko- komisariat, w- komisariat w moim domu, chciałbym porozmawiać o pana <laughs> przy wykroczeniu.
O kurwa.
I jeszcze, i wiesz, a jego strój, <laughs> a jego strój, kurwa, mundur, to będą slipki, kurwa. I będzie witał każdego, kurwa, w samych slipkach, tak jak mnie witał. O ja.
Slipka. Na górze kurwa taka kamizelka tylko. Kurwa.
I on, I on nie będzie, kurwa, panem policjantem, tylko będzie Sleepman.
Ja pierdolę.
W ogóle chyba aż przedzwonię do pana policjanta.
Z kitu przedzwoń. Bonus kurwa odcinku.
<laughs> Bonus na odcinku, właśnie. Dobra.
No.
Bonus do odcinka, pa- prze- widzę. Jak się przedstawić? Dzień dobry, panie policjancie.
Numer obecnie jest zajęty.
A nie, chuj, ma sprawę, sprawę prowadzi.
Chuj zajęło.
Śledztwo.
O! Śledztwem jest zajęty.
No. U niego w komisariacie o nazwie Chata zajebali pewnie jogurta z lodówki i robi śledztwo w tej sprawie.
Chyba tak.
Albo coś bardziej poważnego. Zabójstwo pasztetu.
<laughs> O kurwa.
Ty, ale ludzie będą myśleć, że jesteśmy J P. Że w ogóle, że nie lubimy policjantów i tak dalej. To nie to, że nie lubimy, tylko po prostu śmiejemy się z niego. To jest <laughs> różnica.
Tak.
Dawaj na pizdę fasata tym piarę. Tak, tak się, tak się wyjaśnia, kurwa.
Ale łatwo.
Gdzie jest Wejni jeszcze? Wyjaśnię to mi Wejni. Dawaj, wyjaśnij mi Wejni.
Nie wiem, czy to dobry pomysł pod tą wieżą.
Nie pierdol. Dawaj. Ja, ja jestem... Ja jestem w kwiecie wieku, najebię ją.
Dawaj, wyjedź jej teraz. Pierdolnij ją, kurwa.
Próbowałem, ale była zbyt silna. Dobra, easy meczek. Wygraliśmy to. Pan policjant będzie z nas dumny.
Policjant porządku pilnuje.
Się bawię.
W ogóle czemu pan policjant nie odbiera?
Raz. Halo?
Wybrany numer obecnie jest zajęty.
No to spierdalaj.
Aby uzyskać
Mam teraz na ważną sprawę.
Zajęty chłop jest.
Wiesz.
Dobra.
Ważną sprawę.
To dzięki za filmik i tak dalej. Nara.